Witajcie! Jakiś dłuższy czas temu nagrałem filmik o bananach, o takich miniaturowych bananach, a właściwie o nasionkach z Chin takich bananów. No i niestety nic wtedy z tych nasionek nie wykiełkowało. Prawdopodobnie dlatego, że paczuszki, które są przeznaczone do transportu morskiego, są traktowane promieniowaniem gamma albo bardzo silnymi X-ami, no po to, żeby zabić całe życie i żeby nic się, żadne robactwo nie wylęgło po drodze w kontenerach morskich, no bo ciężko byłoby nad tym zapanować. No jakby paczka taka dojechała na miejsce, to już właściwie by połowa zawartości kontenera pewnie z niego wypełzła. No ale pod tym filmem wiele ludzi twierdziło, że dlatego, że nic nie wyrosło, bo banany nie mają nasion. No, ktoś tam twierdził, że nasiona banana są w wielkości orzechów laskowych. No, to nie do końca fałsz, ale też nie do końca prawda. Myślę, że miał na myśli tak zwane korzenie przybyszowe, czy w przypadku banana to bardziej są, jak to się nazywa, rybosom, ribosom, no nie wiem, jak to się mówi po polsku, ale generalnie to tak jak mamy na przykład tulipany. Mamy cebulkę tulipana, no i potem mamy te takie przybyszowe tulipanki, które możemy rozsadzić. No i podobnie też na przykład jak czosnek. Mamy główkę czosnku, no w środku mamy te ząbki, które możemy rozsadzić i mamy kolejne główki czosnku. Ale wiecie, że czosnek też można wyhodować z nasion. No, jak ktoś wie, jak wygląda kwitnący czosnek, mamy tu taki wielki wiecheć z taką kulą. Jeśli pozwolimy temu dojrzeć, no to nam na końcu uformują nam się nasionka. No i z takich nasionek możemy wysiać czosnek. A z tym, że dlaczego tego się nie robi? Ano dlatego, że wsadzimy taki ząbek do ziemi, to na przyszły rok mamy główkę, którą możemy zebrać. Jeśli użylibyśmy nasion, to to najwcześniej za dwa lata, w przypadku niektórych gatunków, za trzy lata dopiero mielibyśmy czosnek, więc jest to całkowicie nieopłacalne i dlatego wszyscy używają ząbki. A co do banana, no ktoś też twierdził, że w komercyjnych bananach nie ma nasionek. No i też jest to poniekąd prawda, no ale to jak mówimy o tych najtańszych bananach, bo banany generalnie zbiera się całkowicie zielone, no i potem są dojrzewane w dojrzewalniach. A dojrzewane są na zasadzie umieszczenia w hermetycznym pomieszczeniu, no i wtłacza się tam etylen, który pomaga szybciej dojrzewać tym bananom. W niektórych przypadkach, nie wiem jak u nas w Polsce, ale za granicą, gdzie banany mają jechać przez pół na przykład Stanów Zjednoczonych, no to pakuje się na ciężarówkę z hermetyczną paką. Ja się wstrzykuje tam etylen w określonej ilości. No i jak dojadą na miejsce, z zielonych robią się już idealnie żółte, gotowe do jedzenia. No tu mamy taki banan, przez niektórych być może uznany za przejrzały, ale to jest tak zwany banan premium. Także mam nadzieję, że w tym przypadku znajdziemy tu nasionka, ale zresztą zajrzyjmy do środka.
Jak poprawnie obrać banana? Najlepiej nie z tego końca, a z tego. I jak go ściśniemy, ładnie nam się rozdzieli na takie trzy części. No i nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Wrzucę Wam zdjęcie makro, ale mamy tutaj takie drobniutkie nasionka, które możemy spokojnie spróbować zasadzić. Także tyle na temat bananów. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.